<clears throat> W jakiejś części była. Jest taki chłopak w szkole i on naprawdę się ciebie boi. Chciałem go nastraszyć, więc... Więc założyłeś strój Spidermana, dokończył Spiderman, a Flash przytaknął. Masz rację, to było głupie. Zgodził się z zapłakanym, zrzucając z niego ostatni węzeł. Lecz nie na tyle głupie, by skończyć w takim miejscu jak to, bo, bo on myślał, że jest tobą, dodał Flash. Schowałem się za boiskiem do koszykówki. Musiał mnie zobaczyć. Myślał, że ja to ty i, i, i Flash rozpłakał się powi, pow, ponie, ponownie. Spiderman poczuł mrowienie swojego pajęczego zmysłu. Odwrócił się więc, by sprawdzić, czy jego jeniec nie wyplątał się aby ze swoich nici. Jednak po chwili zdał sobie sprawę, że jego zmysł reaguje na coś znajdującego się poniżej. Odsunął Flasha siedzącego na krześle na bok i uderzył pięścią w podłogę.
No, no, dużo czasu ci to zajęło, pajęcza głowo. Usłyszał głos stwora gdzieś z dołu, pod szopą. Musiał mieć ze trzydzieści metrów głębokości. Obok stwora znajdował się Daredevil, Nova i Iron Man. To dziwne, zastanawiał się Spider-Man.